Dzień dobry, witam na forexyestrader.com. Jest 31 marca. Spójrzmy może najpierw jak zwykle na wykresy 4-godzinne. Mamy tutaj indeks US30, który to mówiłem, że będziemy obserwowali, jak zachowa się na tym wsparciu oporze. Było kilka opcji, że spotka, odejdzie agresywnie, odejdzie lekko w dół, albo też przebije, nie zastanawiając się tutaj na tym wsparciu oporze. Wtedy będziemy obserwowali kolejne wsparcie opór ponownie, czy przebije, nie zastanawiając się, czy też powoli zacznie odejście się zachowywać w dół, czy też agresywnie zacznie pikować w dół. W zależności od tych trzech, czterech wersji podejmujemy odpowiednią akcję. To znaczy wychodzimy z pozycji długiej, kontynuujemy pozycję długą lub też czasami, jeżeli jest super agresywny dalszy ruch, można zastanowić się nad wejściem w pozycję długą pod kolejny super wzrost po przekroczeniu <clears throat> tej przestrzeni, tego support resistance, wsparcia oporu. Spójrzmy na wykresy 4-godzinne. Jednak z prostokąta, o jakim rozmawialiśmy 2-3 dni temu, nastąpiło wybicie do góry i to z pięknym testem, proszę zwrócić uwagę, rynek wrócił równo do tego wsparcia oporu i odbił się do góry agresywnie. Czyli piękne zachowanie, piękny test symboliczny, o jakim wspominałem, czyli zatrzymanie się na linii wsparcia oporu po tym, jak agresywnie kurs się wybił do góry. Bardzo ładne zachowanie. Także można było tutaj wejść w tym momencie, w połowie tego ruchu albo pod koniec w rynek. I tutaj wczoraj na kursie rozmawiałem już z jedną osobą, że żeby rynek dalej poruszał się agresywnie, agresywnie do góry, no tutaj mieliśmy już takie ruchy, agresywne do góry, agresywne w dół. On pewnie będzie brał jakiś oddech na którymś poziomie i z tego oddechu dalej będzie wybijał się do góry. Wtedy można próbować łapać ten ruch. Także to jest takie małe podsumowanie tego, co może się wydarzyć. Będziemy patrzyli, jak tutaj kurs będzie dalej rósł, do jakiego momentu on urośnie. Czy to będzie ten support resistance na poziomie 62,38 przykładowo, czy będzie to wyżej i wyżej. Także to się jeszcze okaże. Jeżeli chodzi o euro, euro znalazło swoją drogę do góry. I jest to piękne i fajne, że w zgodzie z dużym trendem euro podąża tutaj w kierunku górnym. Proszę zwrócić uwagę, wczoraj na kursie też robiliśmy jakąś wstępną analizę, gdzie mieliśmy do czynienia tutaj z dużym trójkątem na M30. W międzyczasie kurs skonsolidował się tutaj, byłoby to bardziej widoczne w obserwowaniu rynku przez Market Profile. Jeżeli Państwo chcieliby być bardziej zaawansowanymi w różnych technikach obserwacji rynku w wykresie w innej postaci, to jest to tak zwany Market Profile. Tutaj widać, gdzie rynek najczęściej przez ostatni czas podążał w tej konsolidacji i wyrwanie się z tego momentu z przestojem tutaj mogłoby nam dać kolejne wejście w rynek interesujące.
Natomiast no, powinno się to wydarzyć w ciągu dnia, żebyśmy wchodzili w tego typu zagranie. Tak czy siak fajnie rynek pokazał, że porusza się w zgodzie z trendem, ponieważ proszę zwrócić uwagę, była też taka opcja, że jak pomniejszymy tutaj sobie wykres 30-minutowy, była taka opcja, <clears throat> że jesteśmy w chwilowym środowisku spadkowym, ale bez jakiejś dużej fali spadkowej. Powstała tutaj flaga. Gdy ta flaga wyrwała się dołem, po tym jak wyrwała się do góry, zeszła agresywnie w dół i jeszcze przebiła wsparcie opory. Byłoby to ładne, nie piękne, ale ładne wyrwanie się dołem z flagi, ale to nie nastąpiło. Tutaj środowisko spadkowe, o czym wczoraj mówiłem na kursie online, jest takie sobie, to znaczy flagę z wyrwaniem w dół obserwujemy w idealnej sytuacji, kiedy fala do góry nie jest taka duża w środowisku spadkowym i jednak zejście jest większe w dół, to znaczy flaga jest wtedy oddechem po jakimś dużym zejściu, powstaje tego typu flaga i wyrywa się w dół. Jednak ta flaga widać powraca do dużego trendu wzrostowego na H4, co jest widoczne bardziej i będzie pięła się dalej, dalej, podejrzewam, do góry komfortowo, tak jak duży trend podąża. Jest to bardzo, bardzo naturalne. Także spoglądając jeszcze na wykres 30-minutowy, aktualnie nie jest to żadna ciekawa sytuacja do wejścia w rynek, chyba że rynek zejdzie i jeszcze agresywnie raz odbije się tutaj od poziomu konsolidacji tymczasowej i dalej będzie podążał do góry. Spójrzmy na funt. Funt zachowuje się zupełnie tak samo. Proszę zwrócić uwagę, jaka piękna kołyska tutaj powstała na funcie. To jest symbolizowane przejście trendu z spadkowego na wzrostowy. Także nie dość, że mamy tutaj prostokąt z podwójnym dnem, to jeszcze jest to piękna kołyska. Także ten kurs, on może tutaj spadać na chwilę po to, żeby wybić się jeszcze do góry. Ja nie mówię, że tutaj trend będzie rósł przez dni, tygodnie kolejne, to jest wykres 30-minutowy. Trend będzie rósł, wystarczy, że da taki strzał i sygnał tej kolebki będzie spełniony. Także 100-200 punktów to jest taki pierwszy sygnał z tej kołyski, która tutaj z tego spodku odwróconego, który jest widoczny na tym wykresie. Natomiast na wykresie H4 widoczne jest to bardziej jako prostokąt po prostu. Prostokąt symbolizujący zmianę trendu, klasyczny prostokąt zmianę trendu na wykresie 4-godzinnym, co jest po prostu dużo pięknie, ładnie widoczne jako spodek kołyska na M30. Także ten ruch może być jeszcze większy. Ja bym poczekał, jeżeli chcielibyśmy kupować ten kurs, nie tutaj, tylko zdarza się często, że kurs schodzi nagle losowo w dół, podtrzymując pattern formację tej kołyski, cieniuje do góry i dalej rośnie. Także jak już, to tego typu ruch łapać albo wchodzić wcześniej w rynek w tej kołysce, tak? To znaczy wyrwanie trendu do góry powrót i znowu do góry. W takich momentach wchodzić w rynek jak już, a niekoniecznie w takich. Po przejściu trendu jest to wtedy ruch typu smart money, kiedy na początku ruchu po prostu inicjującego przy zmianie trendu wchodzimy w rynek. To wszystko jest widoczne na wykresie, łatwe do opisania, łatwe do zauważenia. No oczywiście wymaga troszeczkę doświadczenia, o tym rozmawiamy na kursach, również online. Dziękuję bardzo i zapraszam na pozostałe wideoanalizy. Pozdrawiam.